Kingusia! Chodź, Kingusia, chodź, serniczek! Postaw tu na środku, postaw. Ojej, słuchaj, coś się zachwiałam, wiesz.
Ale mamo.
Wiesz, taka jestem...
Tato!
No.
Tato!
No co jest, no o co chodzi?
No, chodź, Bogdan, chodź. Co ty się ubrałeś? Co ty się ubrałeś, dziadzie?
Jak?
Przecież powiedziałam elegancko ma być, tak?
No to jestem elegancko, tak?
Elegancko. No gdzie elegancko? No
Elegancko, nowiuśki dres, no.
skąd ty masz nowiuśki dres, chłopie?
No Krzysiek mi sprzedał, no. Prawie darmo, no mówię ci, jeszcze mametkę, no o. <laughs> I czujnik. <laughs>
Bogdan, szuraj do pokoju, tam się wszystko suszy. Załóż sobie dżinsy, jakąś koszulę w kratę, nie wiem, coś, wystroj się.
Jezu, dobra, a wy przeżywacie, Jezu, jakby Rydzyk po kolędzie przyszedł. No.
Przeżywamy. No chłopak Kingusi po raz pierwszy przyprowadzi rodziców.
Dobra, idę.
Słuchaj, a jaka partia?
Tak.
A? Mama lekarka, ojciec prokurator.
Biorę.
Się trafiło Kinguni, no. Się trafiło naszej.
Jezus Maria, mama, tata mi to wszystko zrujnuje, no.
Kingusia, nie martw się. Jak trzeba, tatuś potrafi stanąć na wysokości zadania. Naprawdę, uwierz, to się z kapusty nie wzięłaś. No. Chodź. A, idą, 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 chodź. Prosimy. Prosimy tutaj. Zapraszam państwa.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, pani Bożenko. Całuję rączki.
Witaj, Marcinku.
To są moi rodzice.
Moja małżonka?
Izabella. Przez dwa L.
Bożena przez jedno RZ.
Medyński Krzesimir. Bardzo mi miło.
Miło mnie.
A gdzie mąż?
Właśnie.
Tato!
<laughs> Bogdan!
Bożena, Bożena, w czym ty to pierzesz? No w ogóle... Jezus Maria, no... Przecież... Jezus Maria, no przecież to się skurczyło bardziej niż poparcie dla Platformy, no.
Jezus Maria, to są moje spodnie!
Bogdan, przedstawię ci pani Izabela przez dwa L
Dzień dobry, Bogdan przez Bo.
i pan Krzesiwo Madyński.
Krzesimir.
Krzesiwo, bardzo. Bogdan, Bogdan, trzymaj się. <laughs> Za spodnie to się trzymam, no bo...
To ja zapraszamy do stołu.
Prosimy, prosimy, prawda?
Zapraszamy.
Tutaj prosimy, tu są karteczki, kto gdzie.
Prosimy do stołu. Pani se rypnie.
Mama cały dzień od rana w kuchni?
No jak ma nie być od rana w kuchni, jak tam śpi? No.
W kuchni pani śpi?
A wie pan, mąż tak chrapie.
Jezus Maria, chrap, ja to chrapie to jest mało. Ja to chrapozor jestem normalnie. To traktor przy mnie to ciszej pracuje. Ale to słuchajcie, ale to sam się nieraz obudzę. Tak se chrapnę, tak siedzę, tak. I taka konwulsja.
No, to się sam obudzę normalnie, to petarda, to jest, ale takie orzeźwiające nawet, no. A za to Bożena sapie. Sapiesz, Bożena sapie, Bożena sapie, ale to cisza na całym osiedlu, rozumiecie? Bożena się tu zakrywa, ale na nosce zostawi do sapania. I stoi na stacji lokomotywa. Sapie i dyszy, dyszy i dmucha, tylko dlaczego mi prosto do ucha, Bożena, no.
Dobra, zamknąłeś mordę, to może ja poczęstuję serniczkiem.
Serniczkiem, prawda.
O, sama robiłam.
<laughs>
Troszeczkę mi nie wyszedł, bo...
Jak ci nie wyszedł?
Troszeczkę mi nie wyszedł, bo chyba się spód przypalił, ale...
No to jak ci nie wyszedł, to po co Bożena podajesz, no?
Zamknij mordę.
Tato!
No co, tato Kingusiu, u nas to nic nie można normalnie zjeść. Albo zasłone, albo niesłone, albo przepaliłam, albo nie dopaliłam, albo przesoliłam, albo za mało soli, albo więcej. Weź se dosól, weź se popieprz, weź se pocukrz. Nic nie można normalnie zjeść, jak Boga kocha.
Mówiłam już zamknij mordę?
Mówię... <clears throat>
No,
No.
No.
rzeczywiście troszkę spalony.
Co? Pokaż. No troszkę, kuźwa, troszkę.
Bogdan.
To jest.
Bogdan! Bogdan!
Spalony jak bednarek przed koncertem, kurwa. Żartowałem, pyszny Bożena, pyszny.
Mamo, mamo, nie jest przypalony, nie przesadzaj.
Pyszny. No.
On po prostu jest dobrze
Tak.
Dziękuję, Marcinku.
wypieczony.
O, nie wiedziałam, synku, że ci smakuje węgiel.
No. Bardzo dobrze, Marcinku, bardzo dobrze z tym węglem. Ja, jako syn górnika, mam szacunek do węgla. A zwłaszcza po fasolce po bretońsku. To ludzie, to jest, ale to wam powiem, mortadela. Musowo, 10 tabletek, 10, to w ogóle nawet to nieraz z kibla nie wychodzę, tylko siedzę 2 dni, tam się nie da wejść, bo żona tylko zęby umyć w masce gazowej wchodzi. No tak ach, co ja będę gadał, no.
Bogdan, zamknij mordę, powiedziałam.
No, a właśnie, Krzesiwo, dwa ognie, ciach, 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 Krzesiwo, jak ty se radzisz z gastryką? Ty bardziej wzdęcia, bardziej gazy w tym wieku już? Jak...
Czy ja nie mam problemów z trawieniem, ja lubię zdrowo jeść.
No ja też lubię zdrowo zjeść, golona, kapusta, kiszone, tam schabowy, każdy lubi zdrowo jeść, no.
A ja to z kolei jestem weganinem.
Jak to? Jak to i co? I masz żonę?
Tato, a dlaczego miałby nie mieć?
No jak to? A, o Jezu, nie, bo mi się pomyliło, WG, LGB, no mi się pieprzy, to nie wiem, kto lubi jajka, kto nie lubi jajek, nie, no, nie, słuchaj, popieprzyło, <laughs> przepraszam, popieprzyło mi się. No, ale to słuchaj, Krzesiwo, to ja mam coś dla wegetarian, proszę bardzo. Ziemniak czy żyto, ziemniak czy żyto, to i to wege, dzyń, dzyń. No, proszę bardzo, otwieramy.
No tak się składa, że ja akurat tylko whisky.
Tak.
O, whisky, kurde. Wiesz co to... My nie mamy kota w ogóle. No trudno, no
Whisky to jest ruda wódka, idioto.
Ruda to tańczy jak szalona, bo <laughs> na ty się uspokój, no. Będziesz mi tutaj się mądrować z kolarami. To co, pani Mortadela, po jednym?
O nie, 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 nie.
Co?
Ja tylko yerbę.
Jezu, yerba mać, kurde. No nic, to dobra, to od mortadelki sobie weźmiemy, ciachu machu, ale Marcin, Marcinku, chyba teściowi nie odmówisz, proszę bardzo.
A tato może miałbyś jakieś, nie wiem, winko?
O, winko.
O, winko.
Winko na przykład.
Ze słodkich alkoholi, no. Mam. W piwnicy jest. <clears throat> Sfermentowany kompot. Jak bardzo chce słodkie, to mu przynieść. No.
No to może, to ja tę wódeczkę poproszę, no.
A, no i widzisz, ale po szklaneczkę może, co?
I kieliszka.
Kieliszka. I słusznie, Marcin, z kieliszka tak jest, nie ma się co przy teściach sponiewierać jak prosie, nie? Nie ma co. Tak jak ja. Pamiętasz? Na pierwszym okazaniu Bożena u twoich rodziców. Jezu, jak się sponiewierałem. Ale wstydu było, ludzie, kurna, zasikane za wszystko. Daj ta masakra w ogóle.
Zamknij mordę, zanim skończy.
Jeszcze po fasolce byłem, to już było nie do opisania Armagedon. No tak, tak było.
Co się działo? Co się tam działo?
Nie ciągnij tego, Marcinek.
Tak to jest, ale no wiesz, Marcin, co się stało? No tak to jest, jak dowiadujesz się, że zostaniesz ojcem.
No to wtedy pan widział teściów po raz pierwszy?
Tak. A Bożenę po raz drugi. I co ciekawe, to pierwsze spotkanie z Bożeną, przepraszam, to drugie spotkanie z Bożeną było jak pierwsze, bo akurat po twarzy bym jej nie poznał. <laughs> Ale jak się okręciła tyłem, wszystko jasne, wiadome było. Także, no, to...
Zamknij mordę, powiedz.
Tato, skończ te swoje kombatanckie opowieści, bo my z Marcinem mamy wam coś do przekazania.
No właśnie.
O, niech mnie biją kule, wiedziałem, doczekaliśmy, nie kończ, Kingusia, nie, wszystko wiemy, już z matką mamy wszystko omówione, już żeśmy sobie ustalili, że jak będzie syn, to będzie miał staropolskie Karol.
Tak czułam. Po papieżu.
Po papieżu. Natomiast jak będzie córka, to będzie miała po papieżu I...
No, zrób z dziewczynki papieża.
Co?
Ja wiem, ja wiem, encyklika.
O!
Nie jestem w ciąży!
Encyklika.
Jak nie jesteś w ciąży, no to
Co?
O.
po co to spotkanie, to po co ja sernik przypiekłam?
Właśnie. Po co my w ogóle tracimy czas?
Otóż właśnie chciałem zakomunikować, że my z Kingusią chcemy wyjechać.
O, patrz go.
No co, wy oszaleliście? A co, źle wam tutaj w Siedlcach u nas?
Właśnie.
Marcin, dokąd? Na zachód?
No znaczy,
Na zachód?
Nie, no nie, no na zachód. No
ale
Na zachód, no i bardzo dobrze, znakomicie.
Co to?
Oczywiście.
Znakomicie.
No
Jak?
Znakomicie.
oczywiście, no a co ich jeszcze tutaj czeka w tym kraju?
Jak?
No, to co, Anglia, Holandia?
No Kinga, czy ty zwariowałaś? A kto tobie da tam 500+? No z czego wy będziecie żyli? No dziecko kochane.
No.
Będziemy żyć.
Właśnie, no jak wy sobie to...
Przecież mają szkoły, znają języki, no to poradzą sobie, tak?
Krzesiwo, krzesiwo, bo się zapalisz. Weź, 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 weź. Pamiętasz Roberta Bożena? Bożena Roberta pamiętasz? I też znał języki, też wykształcony, też za granicę pojechał i co? I go okradli!
No.
I to w Polsce jeszcze! Na przejściu granicznym. Syf i malaria, żaden zachód. Będą na zachód jechać.
Kingusia, no przecież Kingusia, oni ci tam zrobią aborcję, dziecko.
Właśnie.
Ale ja nie jestem w ciąży!
Jezus Maria, już nie zrobili!
Jezus, już ma, już.
No ludzie, no przecież nikt tam nikomu nic nie będzie na siłę robił, no.
A tak, my tam pojedziemy do nich w odwiedziny, my starzy pojedziemy w odwiedziny i oni nam tam zrobią tą
No nie wiem, ja nie wiem. Tak. Tak. Eurowizję?
O.
Ludzie, jaką Eurowizję? Na Eurowizji to Górniak śpiewała.
No i jak ją popierdoliło na starość?
Przecież Kingusia, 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 przecież oni ci tam w tej Homolandii, to ja nie wiem, będą kazali ożenić się z kobietą.
A nie wiem, ja nie. Właśnie. To akurat im nie grozi, no. <laughs> Z Marcina to jednak trochę pipa, no. Ach.
O, nie, nie, nie. Za to mnie pan nie zaskarży, więc ja to powiem.
Co?
To już przesada.
O, powiedział ty. Nie no, przepraszam, przepraszam, ma pan rację, no. <laughs> Przecież to nie jego wina. Po kimś to ma. <laughs>
Że jaki impertynent!
Co ty? Ja impontynent? Jak mi konar zapłonie, to helikopterem muszą gasić!
Bogdan, co ty wygadujesz?
Cicho!
Bogdan, opamiętaj się, co ty wygadujesz?
A co ty wiesz? A co ty wiesz, jak ty wtedy śpisz? Co ty wiesz? Cholera jasna. Europa to zgnilizna, zło, pedofilia, pederastia, handel dziećmi. Widziałem w wiadomościach.
Bogdan!
A co pan opowiada, na zachodzie to są tacy sami ludzie jak my!
O, mortadela, mortadela z baba z wesela. Tacy sami, tacy, od kiedy to w Polsce faceci chodzą w damskich ciuszkach, co?
No w pana przypadku to od jakiejś pół godziny.
Co?
Mówiłam ci, idioto, że elegancko miało być, to się w spodnie dziecka wcisnąłeś!
Co ty robisz? Jak zwykle, Bożena.
Kretynie ty debil!
Nie, słuchajcie.
Jedziemy z Marcinkiem na zachód, ale z Siedlec.
do Warszawy.
To już lepiej Homolandia.
Dobry wieczór Państwu, dobry wieczór Państwu, witam Państwa jak co tydzień w randce w ciemno. Dziś kolejna kobieta będzie miała szansę poznać wspaniałego mężczyznę. Kto to będzie? Powitajmy naszą Beatkę. Wielkie brawa dla Beatki! Tak, to dzisiaj Beatka będzie wybierać. Beatko, na początek parę słów tradycyjnie o sobie.
Nazywam się Beata Ksiądz Skutna, mieszkam w Radomsku.
To, przepraszam, Skutna? Rozumiem, że urodziłaś się w Kutnie, ale zamieszkałaś w Radomsku, tak? Skutna z Radomska, tak?
Nie no, Skutna jestem po mężu.
A ja jestem skutny co piątek. <laughs> Prawda. Czyli rozumiem, mąż jest z Kutna, tak?
Nie rozmawiajmy o mężu, dobrze? Jestem rozwiedziona.
No tak właśnie się miałem pytać, że do randki w ciemno pani przyszła, pani z mężem. Oczywiście. A od kiedy jest pani rozwiedziona?
A kiedy emisja tego programu?
No za tydzień.
To od wtedy. No, nic mnie z mężem nie łączy oprócz trzech małych drobiazgów.
Jakich?
Kredyt i dwójka dzieci. Z czego jedno w drodze.
O, ho, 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 ale to chyba wcześniej, jeszcze miesiąc pierwszy, drugi, bo nie widać.
W drodze, bo wraca z ferii.
No dobrze, zostawmy może pani rodzinę na boku. Czym pani się zajmuje?
Jestem profesorem ekonomii na SGH filia w Radomsku.
No naprawdę?
Nie, tak mi ostatnio w wiadomościach na pasku podpisali.
<laughs>
<laughs> No.
Tak. Oni to tam wszystko piszą. <laughs> Wie pani. No to kim pani jest naprawdę?
A naprawdę to jestem judoczką.
Judoczką.
O, judoczką, panie. Jak mi taki idzie jeden, nie? I mnie zaczepi. I coś mu się nie podoba, nie? To ja od razu wyskakuję, panie, i z banieczki, nie? Bania, panie, bania na glebę i kujawiaczek! Jedziemy, gościa! Bania, bania, trzy szybkie, dwa spacerowe. Banieczka! Jedziesz, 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 bania, konie, ha, ha, bania! Nie bój się, nie bój, jedziesz, jedziesz! I cyk, jedziemy! Bania, bania, a! I papara, ha! I mamy berecik, ale z berecika i banieczka. Jedzie pan, jedzie, jedzie, jedzie pan. Nie pękaj, nie pękaj, dajesz, dajesz, nie przez... Banieczka, nie bój, nie bój, nie bój! Pa, pa, pa!
Dobra.
Juhu! Coś jeszcze?
Dobrze, że to ja nie będę wybierany. Dobrze, pani typ mężczyzny. Kto to taki? Jak wygląda ten mężczyzna?
Chyba co? Nie musi być wysoki, byleby sięgnął do kosza.
Aha. Jak do kosza, to przecież ze 2 metry więcej chyba nawet.
Do kosza na śmieci, panie.
Aha, rozumiem. A jeśli chodzi o IQ?
Powiem panu, że ja nie mam IQ. Mam chuja ja.
I chciałabym, żeby mój chłopak też miał Huawei'a.
Rozumiem, rozumiem. Wspaniale. Drodzy Państwo, zatem wymarzony kandydat dla Beatki to karzeł bez IQ. Dziękuję bardzo. Proszę na swoje miejsce. Szanowni Państwo, to jest ten moment. Przywitajcie naszych trzech kandydatów. Wielkie brawa! A co się pan tak rozgląda? To nie Nowy Jork, no proszę pana, no.
Dobrze, to jest kandydat numer 1, bardzo się cieszę. Pan przyjechał do nas z...
Mamą i siostrą.
Dobrze.
Ale jesteście z...
Pokrewnieni.
Może inaczej. Skąd tutaj przyjechaliście?
No, z dworca.
Dobrze. Gdzie mieszkacie?
W hotelu tu niedaleko.
Ale wasz dom jest w...
Ułożony styropianem.
Gdzie? Ale gdzie?
No wszędzie, panie, no ale tego, no sufit, ściany normalnie, tu ściany. Brzydka jest.
A pan głupi, ale za to szczery.
Dobrze, dobrze, to może dziękujemy na razie. Kandydat numer 2. Dla pewności nie pytam, skąd przyjechał, żeby nie mieć potem problemów. Z tego, co wiem, mam tu napisane, pan jest poetą.
Jestem ślusarzem.
Nie no, przepraszam, ewidentnie mam napisane, że jest pan poetą. To...
Otwieram ludzkie serca. Słowo mym wytrychem. Piszę wiersze, mam nawet przygotowany tutaj jeden. Może przeczytam.
Może nie teraz.
To ja przeczytam. Pierwszy z brzegu. Tytuł Pierwszy z brzegu. Stałem na brzegu. Chlub. Poślizgłem się, dostałem w dziób. Ten z pozoru błahy wiersz swoimi słowami dotyka moim zdaniem clou istnienia naszego człowieczeństwa.
Dziękuję, tak, dziękuję, dziękuję. Bardzo, bardzo się cieszę. Szkoda, że dotyka. Mógłby się pan pozbyć tego do nic. Później do pana wrócę. Mamy jeszcze kandydata numer 3, który też musi coś o sobie powiedzieć. Pan kto?
Alosza.
Alosza spod kosza, tak? A nie, bo mi przeniosło na drugą stronę. Spod kosza lina. <laughs> Tak. Alosza spod kosza lina. Pracuje pan i codziennie dojeżdża do Rybnika.
Da.
To jest za Katowicami.
Da.
To czemu pan mieszka pod Koszalinem?
No bo tam są tańsze mieszkania.
A. Rozumiem, rozumiem. Pani Beato, wybór, ciekawy wybór, proszę pani, no aż zazdroszczę. W takim razie prosimy bardzo, pierwsze pytanie.
Uwielbiam jeść. Powiedz, co byś przygotował mi na pierwszej randce.
To może ja odpowiem, gdyż przygotowałbym strawę dla ducha. Posilę się wierszem. <laughs> Gra słów. Chodź, spocznij na mym krześle zisku. Ja przygotuję świnię z jabłkiem w pysku.
Rozumiem, dziękuję bardzo. Ten wiersz niczego nie dotyka, prawda? Bardzo się cieszę. W takim razie...
Jak pan chce, może pana dotknąć.
Dziękuję, nie, dziękuję, dziękuję bardzo, to nie ten program. Panie Alosza, teraz pan, co pan by przygotował?
Ja bym ci przyrządził barszcz ukraiński.
O, to fajnie.
A, brzmi nieźle.
Mhm.
A jak to się robi?
O, bardzo prosto. Gryziesz buraka, zapijesz wódką. Ot i cała receptura. Ciekawostka, możesz też zrobić barszcz bez buraka. Szybciej wchodzi.
I szybciej wraca.
O, taka kulinarna podróż.
To chyba nie dla mnie.
To jak nie pasuje, to może być coś z rusztu.
A co konkretnie?
Rusztu dupsko i sama coś zrób.
Rozumiem, fajnie, fantastycznie. Teraz pan. Co pan by przygotował na kolację z...
Zraz.
A często zdarza się panu przyrządzać te potrawy?
Zraz.
Dobrze, a coś do tego zraza?
Tarta.
O, takie ciasto.
Taka bułka.
No dobrze, czas na kolejne pytanie, pani Beatko.
No, jestem judoczką. Uwielbiam sport. Powiedz, jaka jest twoja ulubiona dyscyplina sportowa?
Śpieszę z wyjaśnieniem, gdyż mam przygotowany akurat wiersz na tę chwilę. Zaproponuję maraton. Biegnę w maratonie, a tu nagle kij. Chwila nieuwagi i dostałem w ryj.
Pan powinien zostać normalnie ryjem maratonu, tak. Dobrze, Aloszka.
A pan to jest głupi.
Jak na poetę, to praktycznie przekleństwo.
Aloszka, twój ulubiony sport.
Setka z przeszkodami.
Mógłbyś wyjaśnić?
No, lecisz biegusiem po setę, a tu niedziela niehandlowa!
No dobra, aż się pana boję zapytać. Pana ulubiony sport to?
Kajak.
O, no i proszę, można chociaż raz normalnie odpowiedzieć.
Kajak kolarstwo.
Pani Beatko, no nie może.
To ja może podsumuję wierszem. Kobieto, trudny wybór masz. Wybierz tak, by zachować twarz.
Brawo, brawo, no cóż, pani Beato, kandydaci jak w wyborach prezydenckich, no ale trudno. Pani musi coś wybrać, proszę bardzo, słuchamy.
No, po wysłuchaniu wszystkich odpowiedzi postanowiłam wrócić do męża.
Tak. Panowie, no cóż, bardzo mi przykro, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Mamy nagrody pocieszenia w garderobie. Świeży, ciepły, ukraiński barszcz.